Dzień dobry, z tej strony firma sprzątająca Świetliki. Często klienci dziwią się, gdy przychodzę do nich prać tapicerkę, ile mam ze sobą tego sprzętu. I w tym króciutkim filmiku chciałbym Państwu zaprezentować taki podstawowy sprzęt, którego używam, kiedy jadę do Państwa czyścić tapicerkę. Wszelkie kanapy, rogówki, fotele i tym podobne rzeczy. I tutaj na samochodzie znajduje się taki podstawowy sprzęt, którego używam w swojej pracy podczas prania tapicerek. W pierwszej kolejności jest to odkurzacz do pracy na sucho, który musimy odkurzyć czyszczoną powierzchnię przed praniem na mokro, czyli tak zwanym praniem ekstrakcyjnym. Tutaj znajduje się moja podstawowa chemia. Ja akurat używam firmy Chemspec, podstawowy Enzal, czyli środek do wstępnego rozpuszczania brudu oraz płukanka Formuła 90. Ten podstawowy sprzęt mam tutaj w plecaczku, przesypany do mniejszych pojemników. Zestaw różnych szczotek, twardych, miękkich. Wszystko to jest w plecaku, aby mieć wolne ręce przy transportowaniu sprzętu, jadąc do Państwa. Tutaj z tyłu z kolei znajduje się ten biało-niebieski, to jest taki duży opryskiwacz, którym nakładamy właśnie pre-spray, który powoduje wstępne rozpuszczenie się brudu, aby efekt był po prostu lepszy. Tutaj już może jadąc po kolei, mamy też żółte urządzenie, to jest parownica. Czasem jej używam, gdy plamy są naprawdę trudne do usunięcia i wymagają wstępnego podgrzania, a później wyprania ekstrakcyjnego. Tutaj ten szary sprzęt to jest ekstraktor, czyli odkurzacz piorący firmy Kärcher. Akurat teraz takiego używam, ale już w tej chwili w drodze jest do mnie nowy sprzęt, o czym też Państwa poinformuję. Tutaj czasem się zdarzy, że klient oprócz wyprania kanapy czy rogówki też chce wyprać jakiś mały dywanik, czy też kawałek wykładziny, to tutaj mamy tę dużą lancę, to jest ta duża lanca do dywanów, której też używam podczas pracy. A z kolei tutaj z tyłu to jest taka torba rezerwowa, jeśli mamy naprawdę do czynienia z bardzo trudnymi plamami, to tutaj mam takie dodatkowe odplamiacze, również firmy Chemspec, na których mi się bardzo dobrze pracuje. Jeśli mamy taką plamę trudną do usunięcia, to korzystam z tych odplamiaczy typu farba, jakiś tusz, krew, czerwone wino i tym podobne rzeczy. Oczywiście nie każdą plamę się da usunąć, ale oczywiście robię wszystko, co w mojej mocy, aby czyszczona powierzchnia wyglądała dobrze. Tu też wożę ze sobą zestaw ręczników, które służą mi do podkładania, aby za bardzo nie zachlapać podłogi. Jeśli Państwo są zainteresowani naszymi usługami, to bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu.